To jedni z najbogatszych ludzi w Polsce. Wiadomo, na czym się dorobili partner Omeny Mensah 7. Na liście najbogatszych Polaków. Na czym para zarabia krocie? Najsłynniejsza w kraju pogodynka Omena Mensah i biznesmen Rafał Brzoska to prawdziwa power couple polskiego show biznesu. Mąż dziennikarki zaliczył ostatnio spektakularny powrót na ścisłą listę najbogatszych Polaków według Forbes, z majątkiem wycenianym na 5,6 miliardów złotych. Jesteście ciekawi, w jakich branżach się realizują? Paczkomaty, meble, design, garnitury, lista jest naprawdę długa. Omena Mensah, sprawdź, jest doświadczoną dziennikarką, która na swoim koncie ma mnóstwo sukcesów. Przez wiele lat była prezenterką pogody, prowadziła także programy o tematyce podróżniczej, sportowej, kulinarnej i lifestyle'owej. Jej ostatnim projektem jest program Wyjątkowe Domy, w którym zabiera widzów do nowoczesnych budynków, prezentując widzom design na iście światowym poziomie. Rafał Brzoska to z kolei polski przedsiębiorca, właściciel, pierwszy prezes Międzynarodowej Grupy Kapitałowej Integer.pl. To on w 2006 roku założył firmę InPost i rozsiał po kraju sieć samoobsługowych paczkomatów, których wygodę pokochali konsumenci. Ostatnio szczególnie głośno zrobiło się o nim przy okazji najnowszego rankingu najbogatszych Polaków według Forbes. Twórcy zestawienia uważają, że Rafał Brzoska, który uplasował się na 7. pozycji, jest jego największą gwiazdą. Biznesmen powrócił na listę po 6 latach niebytu i to w imponującym stylu. Ze względu na pandemię i wzrost całego sektora e-commerce, jego akcje wciąż rosną. Para pobrała się w 2019 roku, mają syna Vincenta, który przyszedł na świat 2 lata wcześniej. Trzeba przyznać, że w biznesie wiedzie im się świetnie, tak razem, jak i osobno. Zaczęła już na studiach. Omena Mensah rozpoczęła swoją karierę bizneswoman już na studiach. Założyła wtedy firmę Omihair, która specjalizowała się w stylizacji fryzur w stylu afrykańskim. Już wówczas jej kariera modelki nabierała rozpędu. Dziennikarka studiowała m.in. stosunki międzynarodowe na Akademii Ekonomicznej w Poznaniu, gdzie w 2005 roku obroniła tam pracę magisterską. Postanowiła jednak nie spoczywać na edukacyjnych laurach, jest doktorantką studiów o profilu ekonomiczno-społecznym Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. W pracy naukowej interesują ją szczególnie zagadnienia dotyczące Afryki Subsaharyjskiej. Z kolei Rafał Brzoska jest absolwentem Krakowskiej Akademii Ekonomicznej.
Meble z artystyczną duszą. Omena Mensah od lat z sukcesem działa w branży meblowej. Zaczęło się od fascynacji antykami i designem oraz pragnienia, by we własnym mieszkaniu otoczyć się oryginalnymi meblami z artystyczną duszą, pisze na stronie swojej marki. Obrotna dziennikarka postanowiła więc sama stworzyć swoje wymarzone meble. Trzeba przyznać, że jej się to udało. Projekty marki rzeczywiście są oryginalne i ekskluzywne. Garnitury, kolekcjonerskie dzieła sztuki. Para prowadzi także atelier w centrum Warszawy, które oferuje m.in. garnitury szyte na miarę w samym sercu Włoch. Szycie na miarę to doświadczenie, które zapamiętuje się na całe życie, podkreśla para. Trzeba przyznać, że sami są najlepszą wizytówką własnej firmy. Omena edukuje i pomaga. Dziennikarka aktywnie angażuje się także w kwestie społeczne. Jest prezesem Omena Foundation, czyli organizacji, której celem jest budowanie w dzieciach i młodzieży pozytywnych refleksji na temat odmienności innych kultur i narodów, a także zachęcanie ich do zainteresowania się losem mniejszości społecznych. Fundacja działa także na rzecz stwarzania dostępu do edukacji w miejscach, gdzie jest on ograniczony. Jednym z pierwszych większych projektów Omena Foundation było wsparcie budowy szkoły przy ośrodku Don Bosco w Temiekhanie. W trosce o pomoc dzieciom powstała m.in. specjalna linia ubrań, a także wyjątkowy spektakl komediowy Czarno to widzę, czyli Wymieszani posortowani, z iście gwiazdorską obsadą. Trzeba przyznać, że do czego się ta para nie zabierze, to przekuwa to w sukces. Trzymamy kciuki za kolejne projekty.